Siema ludzie, w kolejnych zmaganiach z Wiedźminem. Yy. Aha, mam tu przyjść, już pamiętam, nie pamiętałem, co miałem robić, ale już pamiętam, co mam robić. Tylko że jeszcze muszę parę rzeczy wykonać, że tak powiem. Zobaczymy sobie dziennik. Dziennik, ludzie i potwory. Wiedźmowy, bla bla bla, wrócę za jakiś czas. Do Wielebnego. Hmm. Muszę zbierać krew trzech guli. Trzy mózgi utopców. Hmm. Dobra, idziemy w tamtą stronę, bo tam widziałem gula. Aha, tych chyba można zbierać co noc. Nie jestem pewien, ale sprawdzimy. Yy, albo minąłem ten kawałek, dobra. Yy, jak zwykle próbuję szybciej biegać, ale tutaj się nie da. Yy, tutaj był gul zawsze. Siema piesku. Teraz zginiesz. Cios i... Oh yeah. No to piesek zginął. Szczątki pieska. I tutaj powinien gul wy wyskoczyć. Jak to... Dobra, chodź tu. No dobra. Mhm. Subcio. Teraz bym chciał szczątki pieska pozbierać. Bo to jest tak trochę w miarę ważne. Znaczy, no nie jest ważne, ale przyda się. Tutaj zazwyczaj gul był. Dlaczego go nie ma? Worek, jakieś rzeczy. Szczątki, szczątki. Nic ciekawego. Dobra. Może tutaj? Opuszczona chata. O.
Oh yeah. No dajesz. Co my tu mamy? Krew gula. Zebraliśmy już dwie, jeszcze jedna by się przydała. No cóż. Eee, dobra, idziemy tam. O, piesek! Siema, piesku. To tylko ty, prawda? Dobra. Szczątki. No dobra. I idziemy dalej. Tylko gdzie by tu iść? Aha. Wielki Łowczy Królewski.
Witaj.
Siema, stary.
Chłopi mówili coś więcej o potworze z nad jeziora?
Tylko tyle, że grasuje nocą i zabija ludzi. Poszukaj nad brzegiem koło domu Harena.
Okej.
Jak wyglądał ten stwór z krypty?
Wydaje mi się, że to zwykły gul, ale czort wie. Pójdź i sam sprawdź.
Bywaj.
Mhm. Haren, coś tam. Dom Harena. Mógłbym albo iść tak. Chyba tak zrobię, bo pójdę do Wielebnego. Przydałyby się tu jakieś miksturki na przyspieszenie ruchu albo coś w ten deseń. Spadaj, szczątki. No właśnie. Yy, da się tędy przejść? Oczywiście, że się nie da. Jakby inaczej miało być. Ech. <clears throat> Dobra. Yy. Idziemy tędy. Musimy w jedną noc obejść cały, że tak powiem, całą okolicę. Przynajmniej przydałoby się. To chyba są opuszczone chaty. Przynajmniej mam na taką nadzieję. O, gul. Dobra, potrzebuję zmienić na styl szybki. Znaczy na ten taki... Ciul. Okej, okay, będę musiał sobie jakoś... Ajdź. Nie. Będę musiał sobie jakoś pozbierać Więcej tej mocy, znaczy więcej wytrzymałości. Jednak te znaki są fajne. Nawet bardzo fajne. No, zbieraj. Szczątki. Ja bym chciał szczątki gula, co? Dlaczego szczątki gula zniknęły? No, co za shit. Drzwi, zamknięte drzwi. Tam jest jakaś rzecz, do której nie, nigdy nie byłem, ale teraz pójdę. Hmm. To jest jaskinia. Do jaskini nie potrzebuję iść jeszcze. Dlatego też pójdziemy do Wielebnego. Ciekawe, co oznaczają te kreseczki. Toksyczność. Aha, żywotność, energia. Aha, i to jest toksyczność. A, bo tak jak się łyka miksturki, to toksyczność wzrasta. Zapomniałem. Zamknięte drzwi, szczekający pies, który zaraz zamieni się w tego wilko szczekadła i tak dalej. Aha, nie, nie tędy idziemy. Demet. Pół roku później w Kambodży, na południowych stokach Góry Dużej. Założę się, że Geralt ma coś wspólnego z tym z kolesiem z Arkanii i też kiedyś wypasał owce. Mówię wam, to jest nawet nazbyt pewne. Dobra, Wielebny, jesteś tutaj? Nie. Tu jest piesek. Puch. Ciach. Bumciach. Bumciach. No, szczątki. Drogi Wielebny. Gdzie jesteś i dlaczego ciągle siedzisz w swoim domku? Musimy pogadać. I to bardzo poważnie. Dlaczego ten dom jest taki brzydki? Powinieneś projektanta wnętrz wziąć.
Mów szybko.
Mhm.
Szukam mężczyzn z broszą w kształcie salamandry.
To nie jest mądry pomysł.
Czemu tak myślisz?
Z takimi jak oni nie warto zadzierać, jeśli człowiekowi nie śpieszno na tamten świat.
Wyglądam na kogoś, kto się boi?
Przed tobą był tu inny wiedźmin. Też wyglądał na chojraka. Widzisz go tu gdzieś? Nie?
Bo uciekł!
Ja nie mam w zwyczaju uciekać.
Zadzieranie z salamandrą to poważna sprawa, Wiedźminie. Cała wioska się ich boi i nie bez przyczyny. Dlatego pamiętaj, że musisz przekonać nie tylko mnie, ale również pozostałych mieszkańców.
Co mogę w takim razie zrobić?
Jeśli o mnie chodzi, to chciałbym, żebyś zajął się sprawą bestii. Żeby przekonać pozostałych, powinieneś udać się do Oda, Mikula i Harena. Zobaczymy, czy poradzisz sobie z ich problemami.
Odo, Mikul, Haren? To jakieś ważne osobistości?
Wszyscy mieszkają na Podgrodziu od dziecka. Znamy ich i szanujemy. Odo od niedawna jest bogaty, Haren jest kupcem, a Mikul pracuje w straży miejskiej. Zdobądź ich zaufanie, a reszta mieszkańców też ci zaufa.
Zobaczymy.
Czekaj, nie zaufają ci, jeśli nie będą wiedzieli, że ja cię przysyłam. Pokazuj im ten sygnet wiecznego ognia.
Super. Sygnet Wiecznego Ognia. Gdzie jesteś, sygnecie? Tu jest sygnet Wiecznego Ognia. To wy jakoś... Dobra, wstawaj, dziadu.
Jesteś kapłanem Wiecznego Ognia?
Tak, bezbożniku! Jedynie wieczny ogień ocali nas od białego zimna. A tacy jak ty zginą wśród zamieci.
Mhm.
Zginął wśród zamieci.
To stara przepowiednia Itliny, elfiej wiedźmy. Ale wieczny ogień nas ocali.
Ciekawe.
Stary świat skona, by odrodzić się z ziarna, które nie wykiełkuje, lecz wybuchnie płomieniem.
Chyba przecież sam sobie.
Kpisz, Wiedźminie? Zatem powiedz mi, kto dał ci prawo do mieszania się w sprawy ludzi? Tobie, mutantowi, pozbawionemu emocji i uczuć. Odpowiedz, kto?
Kaczki.
Wieczny ogień bez wątpienia.
Wracaj do swoich ciemnych sprawek, odmieńcze.
Jeszcze jedno.
Mów szybko.
Hm.
Jesteś kapłanem z...
Tak, to
Dobra.
Ciekawe.
sta...
Chyba prze...
Kpisz.
Przepraszam, wielebny, masz rację.
Kto bluźni?
Do zobaczenia.
Ech, co za kurde maruda z niego. Dobra, zobaczmy teraz sytuację na mapie. Jak wygląda sytuacja na mapie? No, mapa.
Y, ognisko. Dom Harena. Dom Oda. Czyli tam muszę się udać. Dom Abigail. Młyn, Brama Młyńska. Jaskinia pod murami. Gdzieś tu powinien być ten ciulik jeden. Czyli tu mam się przejść i tu mam się przejść. Dobra. No dobra, już wiadome jest to, że muszę się z nimi pobawić. Dobra. Dwa pieski zabite. Dużo przedmiocików. Oh yeah. No dobra. Teraz, jak dobrze pamiętam, muszę się pobawić utopcami, bo utopce są ciulate. Drogie utopce, pojawcie się. Chodźcie tu. Dobra, mamy trzeci i czwarty. I pełny team utopców. I utopiec zginął. Dobra, no to szczątki. Mózg utopca, mózg utopca, mózg utopca. I mózg utopca. I zgadnijcie co? Mózg utopca. <laughs> Dobra, skoczę się od razu po... do tamtego ciulika. Ale mam pokrwawiony mieczyk. No ładnie, ładnie. Yy, udamy się do wielebnego ciulika, który jak zwykle marudzi. Dziwi mnie to, że tutaj w dzień się nie da potworów znaleźć w ogóle. Ty, wstawaj. Budź się.
Mów szybko.
Słyszałem, że Kościół Wiecznego Ognia płaci za zabijanie utopców.
Owszem, jeśli tylko potrafisz to udowodnić.
Oto torba pełna mózgów.
Oto dowód. Głowy zabitych utopców. Czekam na zapłatę.
Nagroda jest twoja. I niech wieczny ogień cię oświeci.
Mhm, super. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Tu, ru, tu, tu, ru. Kurde, gdybym jeszcze umiał za, ten, zanucić piosenkę z Finala siódemki, to by było w porządku, a tak to jest dupcia. Nie chcę się z tobą bić, kurde, badziewiak jeden. No. No zobaczymy ten. Jej, obrażenia <laughs> wchodzą jak porąbane. Dobra, dawaj, szczątki.
Mm. Muszę sobie nagrać melodyjkę gdzieś na jakieś badziewie do odtwarzania. O, znowu utopce. Siema, utopiec jeden, utopiec drugi. Wyjmujemy miecz i bitwa. Wow. No. I utopiec ginie. No dalej. Szczątki utopca, mózg utopca. I tutaj też pojawi się mózg utopca. <coughs> Przepraszam. E, tutaj gdzieś jest dom tego badziewiaka. Drzwi, tylko powiedzcie mi, który to jest dom Harena, bo... Aha, to jest tamten dom. Dom badziewiaka przed nami. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Chcielibyśmy do ciebie zawitać. Dom. Siema, Haren. Słyszałem, że masz w domu harem. Kredens. Słyszałem, że masz fajny kredens, pełen rzeczy. Ty śpi, a ja cię okradnę. U, mieczyk. Jeden, sześć. Jakaś książka. Przeciw nieludziom. Bla, bla, bla. Nowy wpis. Elfy, krasnoludy. Haren, siema.
Powitać, po, po, powitać zacnego pana.
Kim jesteś?
Haren Brogg, ha, handlarz, pośrednik do usług jaśnie pana. Co sprowadza do mnie wie, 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 Wiedźmina?
A co masz do zaoferowania?
Wie, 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 Wiedźmina.
Oczywiście przy, przysyła cię wie, wielebny.
Oczywiście.
Oczywiście.
Jakoś ci nie, nie, nie wierzę.
To spójrz na pierścionek, koksie. Ej, mam założony pierścień.
Pogadamy później.
Kurde. Jak nie mam założonego pierścionka? Przecież zakładałem pierścionek. Sygnet wiecznego ognia, a to jest złoty pierścień. Teraz mam, chodź. Pogadajmy.
Oczywiście.
Oczywiście.
Jakoś ci...
Masz. Spójrz na moją łapę, oj, stary. Widziałeś taki sygnet?
Symbol wie, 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 wiecznego ognia.
Wie, wie, wie.
Musiałeś dostać go od wielebnego.
Od wie, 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 wielebnego. Przysłał mnie wie, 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 wielebny.
Przysłał mnie wielebny. Ponoć potrzebujesz pomocy Wiedźmina.
Nocą z rzeki u, umarli wyłażą. Upiornym zimnem od wody ciągniasz, cia, cia, ciarki przechodzą.
Ciarki.
Pomóżcie, panie, a złota nie, nie, nie pożałuję.
Pomogę ci, ale za informacje o salamandrze oraz sto orenów. Wiesz, mam swoje koszta.
Słyszałem plotki, że szu- szukasz salamandry, a to oznacza, że szukasz guza. Ale co mi tam, umowa stoi. Przeklęte umarlaki, nie dość, że mi lu ludzi straszą, to jeszcze skrzynie z towarami ni niszczą. A to bardzo cenny ładunek dla specjalnego klienta.
Mhm.
Gdzie mam szukać tych utopców?
Jak to gdzie?
Wokół mojego domu.
Nad brzegiem rzeki. Wyłażą z wody po zmierzchu.
No tak.
Wiedźminie?
Znalazłem takie kości. Wyglądają na krasnoludzkie.
Stój, stój, nie tutaj. Chcesz, żebyśmy obaj mieli kłopoty?
Nie udawaj świętoszka. Masz tyle kontrabandy, a boisz się pudełka z grą?
I instynkt samozachowawczy. W, w, wolę się nie wychylać. Wielebny ma bzika na punkcie tej gry.
Czyli wiesz, co to jest.
Tego nie, nie powiedziałem. Każdy widzi, że to nieludzka robota i hazardem pachnie. Najlepiej popytaj krasnali. Coś na pewno po powiedzą.
Dzięki przynajmniej za to.
Dobra, co ty tam masz jeszcze? No, skończ. Czym handlujesz?
Czym handlujesz?
W, w wszystkim po prawdzie, a, a, ale ciężkie teraz czasy, więc wy, wybór mały.
Pokaż, co tam masz.
Klient nasz pan.
Pan. U. Miecz żelazny, obrażenia minus dwadzieścia. Wiedźmiński miecz stalowy. pięć piętnaście. Toporek. <coughs> Aha, dobra. To w takim razie ja sobie idę. Bo muszę pamiętać o tym, że muszę rozpalać ogniska. Dobra. Ciekawe, ile tych utopców mam zabić. Siema, utopiec. No, dalej. Nie wolno patrzeć, jak zabijam stworki, bo to jest brutalne. Dobra.
No. Dobra, zobaczymy jeszcze z tamtej strony. Wow. O. No, zgiń. <laughs> Ale tu krwi.
Kedmil Hafkaren.
Witajcie.
Nen Duanes Vadgern. Nie damy się zastraszyć, Wiedźminie. Haren Brogg umówił się tu z nami. Mieliśmy handlować. Obiecał hawekarską specjalność.
Spokojnie, Haren nic o was nie mówił. Polowałem na utopce.
Wardel Nen. Wprawdzie nie jesteś Ensid, ale nie jesteś też plugawym Duan. Nie jesteś naszym wrogiem. Pozwól nam zabrać broń i rozstańmy się w zgodzie.
Towary należą do Harena. Przykro mi, Ensid, ale nie pozwolę wam dotknąć tych skrzyń.
Posłuchaj mnie uważnie, Vadgern. Jesteśmy częścią dwudziestoosobowego komanda. Nasi bracia są chorzy i głodni. W tych skrzyniach jest jedzenie, lekarstwa i broń. Nie możemy sobie pozwolić na codzienne wycieczki pod mury Wyzimy.
Domyślam się, do czego zmierzasz.
Dobrze się domyślasz. My nie mamy wyboru, ale ty masz.
Ech. Dobra. Będę dobrym Wiedźminem. Wszyscy mnie uważają za dziwactwo, więc pomogę wam.
Bierzcie towary.
Zapłacimy ci. Nie jesteśmy przestępcami. Mamy trochę złota, skór i ziół.
Wezmę złoto. Reszta mnie nie interesuje.
Oto pieniądze. Weźmiemy tylko najpotrzebniejsze towary. Po resztę wrócimy później.
Utopce nie będą więcej przeszkadzać.
Wafail, Vadgern.
Bywaj.
Wafail, Vadgarn. Co on robi? Aha, musiał wejść do wody.
No. Trochę chyba źle zrobiłem, ale co tam. Trzeba teraz mu tylko przekazać, że wiesz co? Zabiłem je, ale twoje towary ktoś ukradł. <laughs> No, także <clears throat> tego stary, wiesz, jest wszystko okej, ale mnie tu nie było. Pewnie zaraz się wkurzy, mimo że tego nie widział. Spałeś, stary.
Wiedźminie?
Zabiłem dla ciebie utopcę, a przy okazji spotkałem elfy.
Elfy? Jakie elfy? Nie, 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 nie znam żadnych elfów.
Spodziewali się ciebie. Kim były te elfy?
To Scoia'tael, wie, wie, wiewiórki, młodzi nieludzie walczący o wolność. Za kontakty z nimi idzie się na szafot. Jeśli mnie wydasz, za, za, zawiśniesz razem ze mną.
Nie wydam. Skoro to takie niebezpieczne, czemu z nimi handlujesz?
Żyć jakoś trzeba.
Tak czy siak wykonałem zadanie.
Więc mój to, to towar jest bezpieczny? Nie doceniałem cię, wie, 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 Wiedźminie. A, a przy okazji, co się stało z elfami?
Pogawędziliśmy chwilę. Powiedzieli, że przyjdą po towar z komandem.
O, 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 szaleli całe ko komando? Pod murami Wyzimy to niebezpieczne. Gdyby ktoś na nich do, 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 doniósł.
Co masz na myśli?
Wy, wyznaczono nagrodę za głowy Scoia'tael. Bardzo wysoką. Lepiej zapomnij o tym wszystkim.
Nie będę się wtrącał. Czekam na moją zapłatę i opowieść o salamandrze.
O, oto, oto pieniądze. A jeśli chodzi o sa salamandrę, to musisz wiedzieć, że zbierają ha haracz od wioskowych. Nieposłuszni płacą gardłem lub świeci im cze czerwony kur.
Gdzie ich znajdę?
Za, zapytaj wielebnego. Jeśli o mnie chodzi, to nie mam nic przeciwko, żebyś ich za, załatwił.
Żegnam.
Spoko. Nowy poziom. Tu jest ognisko. Tak. Nie, nie mogę tego ogniska użyć. Co za shit. Dobra. Tam wyglądało, jakby tam były ryby albo coś w ten deseń. Szczury. Dobra. Idziemy zobaczyć tą kryptę. Idziemy pogadać z tym Ogenem, Odgenem, Olem, Patołem, czy jak mu tam.
Tum, turum, turum, turum. Mapa. Oda. Właśnie, to się nazywało Oda. <clears throat> No, szczątki. No dobra. Dostałem nowe talenty, ale jeszcze nie będę, że tak powiem, tego rozdawał. Głównie ze względu na to, że chcę podczas nocy tam wszystko załatwić, zwłaszcza z tą kryptą pieprzoną. No, dajesz, szczątki zbieraj. No, znów ten koto coś tam. No dobra. Znów ty badziewiaku jeden. O, jak ładnie szybko schował ten miecz. To mi się podobało. No dobra. Tam jest krypta, więc tam powinna być mała rozwałka, że tak powiem. Mm, mam nadzieję, że będzie, bo inaczej to nudna to by była sprawa. Biały mirt. Jasne, że zbierzemy biały mirt. Zaraz się to niebieskie coś pojawi. Jak to zwykle. Och nie, co ja teraz zrobię? Mhm, dobra. Wejście do krypty. Zamknięte. No i kurde, znowu to samo. Tutaj coś miało się dziać. Jakieś rzeczy.